Myślę, że nie tylko dla nas, ale dla publiczności i dla słuchaczy jest to zrozumiałe, dlaczego tak bardzo kochamy te opowiastki Jacka Janczarskiego pod tytułem Kocham Pana, Panie Sułku. One są jakby ponadczasowe, troszkę surrealistyczne, troszkę romantyczne, troszkę aktualne zawsze i bardzo, bardzo dowcipne.
Teatr Polskiego Radia ma zaszczyt przedstawić Jacka Janczarskiego Panie Sułku, kocham pana. Występują pani Eliza Marta Lipińska. Pan Sułek Krzysztof Kowalewski.
Sama czasami, jak mi się udaje w samochodzie słyszeć powtórki z rozrywki programu trzeciego, to po prostu z najwyższą radością słucham tego.
Kocham cały transport, ciężarówki, wywrotki, kolejnictwo.
A ja kocham pana najbardziej, najbardziej na świecie całym.
Cicho.
Tak to opowiadamy, jakbyśmy przychodzili do radia i nagrywali. I ja kocham pana za to poczucie humoru i wigor.
Cicho, wiem.
Mam nadzieję, że i tutaj w Mińsku nasz wieczór będzie udany i sprawimy publiczności przyjemność, przedstawiając te opowieści.
Cholery można dostać, słowo honoru.
Dlaczego znowu?
Noga wystaje mi spod kołdry.
Rzeczywiście.
I do tej pory myślałem, że to pani noga, pani Elizo.
Dyrektor Piotr Siła rzeczywiście znany mi jest od lat. Myślę, że bardzo dobrą robotę dla kultury robił już od dawna. Teraz przeniósł się w znakomite warunki, w piękne pałacowe podwoje. Myślę, że będzie jeszcze lepiej pracował niż pracował do tej pory. Jego miłość do Gałczyńskiego jest znana wszystkim. Sama wzięłam udział w takich wieczorkach razem z Kirą Gałczyńską, kiedyśmy Propagowali te wspaniałe wiersze, troszkę już zapominane.
Kurdy.
Nie, niech pan się trzyma prawej, na litość boską.
Nie chcę, co mi tam, idę na zderzenie czołowe. Oczywiście i trak, trak, brzdęk i prapa, pupa, rara, rara i brum.
Myślę, że taki człowiek jak pan Piotr Siła bardzo jest potrzebny kulturze. Bardzo jest przydatny kulturze, bo nie wiem, czy ważne jest, żeby robić wielką kulturę albo tylko medialną kulturę telewizyjną, filmową.
Niech pani kupi siekierę, niech pani weźmie zamach i niech mi pani po prostu łeb utnie, słowo honoru.
Nigdy, nigdy, panie Sułku, zmieńmy temat.
Nie zmieniajmy, nie zmieniajmy.
Te małe kroki, te przyciągania młodzieży do książek, do poezji, do takich małych utworów scenicznych, choćby jak nasz dzisiejszy, jest bardzo ważne. Także życzę jak najlepiej panu Piotrowi i myślę, że będzie miał swoje sukcesy tutaj.
Krzysztof Kowalewski, Andrzej Ferenc i Marian Szarkowski. Bardzo dziękujemy. Drodzy Państwo, tym wieczorem zainaugurowaliśmy dzisiaj nowy cykl. Cykl Giganci Kabaretu. Mam nadzieję, że taki właśnie kabaret, taki wyrafinowany humor gościć będziemy częściej. A ja zapraszam Państwa na urodziny. 20 lutego 120. urodziny Jarosława Iwaszkiewicza. Będzie muzyka, będzie poezja. Zapraszam serdecznie. 20 o godzinie 19. Dziękuję.